Witam, ja jestem radiomaniak czternaście. Jak widzicie, mam już wersję beta jeden cztery. W becie jeden cztery wyszły wilki i ciasteczka, z tego co ja wiem. Jak na razie jeszcze wilków nie widziałem, trochę się porozglądałem. Z tego co żem chodził po mapie, to widzę, że mało zwierząt jest. Zawsze było więcej. Nie wiem, czym to spowodowane. Łóż. Wiem jeszcze, że łóżko ma wyznaczać nas, nasz nowy spawn. Ale czy to jest prawda, to ja nie wiem. Nie będę się zabijał, żeby tego sprawdzać. Tylko ciekawi mnie, że jak jest na przykład kilka łóżek, to czy na przykład wybiera losowo jedno łóżko i tam nas spawnuje, czy przy tym całym, co my postawiliśmy w-, ostatnio, czy jak, to już nie wiem. Szukam teraz wilków. Jak na razie nie widzę. W ogóle mało zwierząt, widzę tylko tu jedną krowę i gdzieś tu świnki latają jeszcze. Miały być wilki rzadkie, ale że zrobili tak, że wilki są rzadkie, ale zwierzęta również. A czym to spowodowane, to już całkiem nie wiem. Ciekawe jak jest jeszcze z potworami, czy potworów będzie więcej. Chciałem znaleźć chociaż jednego wilka. Teraz tu dużo kur. A, i jeszcze jedno, że podobno jak owca się spawnuje, to że może zmienić kolor na brązowy. Tak piszą, bynajmniej. No to mi nie wiadomo. Tak podobno, że przetłumaczyli z Minecraft Wiki. Ja na Minecraft Wiki nie patrzałem, więc nie wiem. O, noc zapada, zobaczymy zaraz jak potwory. Czy to jest tak samo mało jest ich, czy będzie więcej. Albo czy się wilki w nocy respią, czy w dzień też.
Piękny wschód księżyca, piękny zachód słońca. Mi się wydaje, że teraz słońce jest większe. Mhm. Teraz widzę same owce. O, pająki. Creeper. To na drzewie. Trzy creepery. Pająki. Dobra. Nie widać. Potwory spawnują się normalnie. Nawet chyba więcej jest niż ostatnio co było. Musiałem przerwać nagrywanie, gdyż miałem włam do pokoju. Ej, ej, ej. Jak ty mnie tak od tyłu bierze? Aha. No i mam. Czy wy musicie być tacy? Nie, nie, tylko nie na dom. Drugi raz w tym samym miejscu mi się rozsadził to. Jakąś owcę jeszcze jem trzeba. Później to załatam. Eee, nagrywam trochę ze spontana, więc nie wiem, co robić. Na razie szukam wilków, ale jakoś ich nie widzę.
Widzę tylko same creepery, creepery. I resztę, o matko. Odwalić się ode mnie. A ty jeszcze żyjesz, no ty dziadu. No, mam następną kość. No ja tą plażę naprawiałem tyle. Ty mi musiałeś jedno. Znowu musiał poprawić. No nic. To komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. To na razie. Trzymajcie się, cześć.